Hit me with that taser.
What did I tell you?
Hit me with that fucking taser.
Get on the ground, man. Get on the ground. Get on the ground.
Bro.
Say that shit again.
You called me retarded.
Say that shit again.
You're mental.
Oto momenty, w których policjanci zostali pokonani przez podejrzanych. Zaczynając od najbardziej ekstremalnego przypadku, w którym mężczyzna wszedł na posterunek policji i pobił funkcjonariusza.
Think I'm playing, bro? Huh? Ain't nobody fucking mental.
14 września 2023 roku 27-letni mężczyzna wszedł do departamentu policji w stanie emocjonalnego niepokoju, ale to, co wydarzyło się później, było niewiarygodne.
Need to talk to like your chief or something.
The chief only talks to people if they make an appointment.
I have to call him or something.
Okay.
Wasting my time.
Funkcjonariusz próbował skontaktować się z kimś, z kim mężczyzna mógłby porozmawiać, ale ta osoba była niedostępna.
There's no one that will talk to you.
Probably will.
No.
Yeah.
Because you're talking about some kind of manifestation.
Exactly. Obviously.
It's that, you know what that tells me?
What?
That you're mental.
You're fucking retarded. Say that shit again.
You're mental.
Come say it to my face. Say it.
You have to leave now, sir.
Or what?
You have to leave now, sir.
Call someone right the fuck now.
I'm not calling anyone. You have to leave.
Yeah, you are. Why?
Leave.
Make me leave.
Leave.
Make me leave.
Make you leave?
Yeah. Make me leave.
Make sure this is on. You have to leave, sir.
Make me leave. Say that shit again.
You called me retarded.
Say that shit again.
You're mental.
Ain't nobody fucking mental, bro. Get the fuck out. Think I'm playing, bro? Huh? Ain't nobody fucking mental. Fucking call somebody so I can fucking talk to someone.
Get off me.
Say that shit again. Say that shit again. We can do this all day.
Yes, we can.
Yeah. Yeah.
Kilku funkcjonariuszy było potrzebnych do zatrzymania mężczyzny. Po jego aresztowaniu policja przeszukała jego samochód i znalazła naładowaną półautomatyczną broń i dodatkową amunicję, mimo jego cofniętego pozwolenia na posiadanie broni. Incydent został zgłoszony do weryfikacji pozwolenia na posiadanie broni. Mężczyzna stoi w obliczu zarzutów ciężkiego napadu i dwóch zarzutów napaści na funkcjonariusza policji. Jego sprawa trafi na ławę przysięgłych hrabstwa Mahoney. Sprawy przybrały znacznie mroczniejszy obrót w kolejnym przypadku, w którym policjant zemdlał i prawie stracił życie. Oficer policji odpowiadał na skargę dotyczącą zakłócania ciszy nocnej, gdy napotkał 25-letniego mężczyznę. Niestety nie wiedział, na jaką osobę się natknął.
0500 unit calling.
Podejrzany obezwładnił funkcjonariusza, zamieniając to w walkę o życie. Gdy sięgnął po broń, funkcjonariusz wezwał wsparcie, ale pomocy nie było w pobliżu. Sąsiedzi krzyczeli o pomoc i wezwali policję, ale to nie powstrzymało podejrzanego przed duszeniem oficera. Mimo że udało mu się wystrzelić z broni, oficer chybił podejrzanego, a następnie wyrzucił magazynek, przez co broń nie była w stanie wystrzelić dodatkowych nabojów. Podejrzany kontynuował bicie i duszenie oficera przez kolejne 3 minuty, zanim usłyszeli dźwięk syreny policyjnej.
51 1 and 2, we've got one in custody. I need North line fire on the red.
Funkcjonariusz Heyman zasłabł po szamotaninie i został zabrany na noszach. Spędził on 2 tygodnie na urlopie wskutek odniesionych obrażeń. Lance Carr został skazany za napaść pierwszego stopnia na 10 lat więzienia, co jest stosunkowo łagodnym wyrokiem, biorąc pod uwagę, że jego działania mogłyby łatwo doprowadzić do oskarżenia o usiłowanie zabójstwa, co wiązałoby się ze znacznie wyższą karą. W kolejnym zdarzeniu funkcjonariusze Departamentu Policji zostali wezwani do motelu w związku z incydentem wtargnięcia z udziałem Willisa Adamsa, a to, na co natknęli się później, było ostatnią rzeczą, jakiej się spodziewali.
All right, Mr. Adams.
I'm good.
They want you to be issued a trespass warning, so that means you gotta.
Yeah, I got my room paid for, bro.
I got you. They already refunded you. I made sure they did that to your card.
How they refund me?
So here you go.
To my card, how they refund me?
Here you go.
And where's that? Oh, look, I want you to go check this room up.
He's printing it out for me right now.
Before I leave, shit, I got shit.
Check this out for me.
I'll leave here in a minute.
Listen to me.
Look. Nah, man.
You gotta leave. You got stuff.
Can you stop talking?
You got stuff up in the room? Do you have stuff in the room?
Yeah, I got a whole bunch of shit in my room.
Okay, so we need to go up there and clear it out because you gotta go.
Listen, you're not listening to me because I'm not leaving a place that my name is on the property.
What you're gonna do is leave, or you're gonna go to jail for trespassing.
Funkcjonariusze powiedzieli Adamsowi, aby wyszedł i że zostanie aresztowany, jeżeli wróci. Jednak podejrzany wrócił do motelu około 2 godziny później, gdzie został zauważony przez kolejnego z funkcjonariuszy, który wciąż był na miejscu zdarzenia.
Go ahead and put your hands on me, man. Out. Come up here. I'm on the phone with her.
Who are you on the phone with? Who are you on the phone with?
911. Bro, you grab me, bro. I'm gonna bust your fucking ass, man.
Hey, man.
Come on over here. Go ahead and follow me. Follow me, man. She's follow me. Come on. Keep going with it, bro. 911, buddy.
Hey, man.
Get your ass out of my face, bro.
What did I tell you, man? What did I tell you?
Hit me with that taser.
What did I tell you?
Hit me with that fucking taser.
Get on the ground, man. Get on the ground.
Get the fuck out of my ass.
Get on the ground. Get on the ground.
Bro, hit me with that fucking taser for no reason, bro.
Get on the ground, bro.
Hit me with that taser.
Get on the ground.
Man, he's about to hit me with a taser for no reason. Bro, get off my fucking ass.
Dispatch, give me traffic 4 seconds.
Bro.
Hey, man.
Bro, I'm about to bust your ass. Bitch. You a pussy, dog. Serve me, bitch. You hit me with a taser, dog.
Dispatch, give me traffic. Dispatch!
Bitch, you beat me for nothing. Get off me.
Hey, man.
Bro, I will hurt you.
Put your fucking hands up.
I will hurt you. Bro. Get your motherfucking dude. Get a five. Man, it's a bro.
Oficer wyciągnął broń i doszło do szarpaniny, podczas której broń wystrzeliła, trafiając w rękę oficera.
Quit shoot me. Quit. Quit. Stop, you just hit me with a taser. Bro. Quit. You trying to do nothing to
Hey, get this.
quit.
On the phone with dispatch for nothing.
Dispatch, he's got my gun. He's got my gun. I'm shot. I'm shot.
Adams, uzbrojony w pistolet, został przechwycony przez innego funkcjonariusza. Ostatecznie został aresztowany i oskarżony o usiłowanie zabójstwa funkcjonariusza policji. Kolejna sprawa dotyczy śmiertelnego starcia między oddziałem SWAT a podejrzanym.
Ted's hit! Ted's hit! Justin, Justin, I got you! Justin, I got you! I got you! Go get him!
12 czerwca 2024 roku zastępcy biura szeryfa odpowiedzieli na wezwania matki, która twierdziła, że jej syn przebywa w domu, grożąc, że zabije siebie i innych zakładników. Negocjatorzy wykonali ponad 50 połączeń bez odpowiedzi, zaczynając o godzinie 10:40, a następnie zespół SWAT próbował nawiązać kontakt. Funkcjonariusze weszli do domu około południa.
Fire extinguisher. Heads up here. Heads up here. I'm stepping up. Watch it, watch. Wait, wait, wait. Ted, Ted. Bang out, bang out. Shots fired! Shots fired! Shots fired! Shots fired! Ted's hit! Ted's hit! Justin, Justin, I got you! Justin, I got you! I got you! Go get him! Get him, get him, get him! Got him. Here, pull, pull, pull! Pull, pull, pull! It's my arm, my left arm! Sam, Sam, back, back! Get up, get up! I can't help me. Jesus, he's inside?
Po wejściu do domu jednostka SWAT znalazła się pod ostrzałem, w wyniku czego trzech funkcjonariuszy i podejrzany zostali poważnie ranni.
Here, here, here. Got it, got it, got it, got it.
No, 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 it's
His nose. His nose. Here, his nose.
fine. I don't feel it.
I need to check your left side. I want you to go to your back. Okay?
Here, here, here. Is this okay or no? I don't know. Emily?
Yeah.
Right here.
Yep.
He's not going to be able to. If you can't breathe, Jay, go to your side.
I can breathe.
Okay. Stay right there for me, please.
Is he down? I'm not moving.
Okay.
Who's down?
The bad guy.
Thank you.
Stay right there for me.
I need to go on my side.
Okay, go on the side. Come towards me. Come towards me.
Dwóch z trzech postrzelonych oficerów zostało postrzelonych i zwolnionych, podczas gdy trzeci oficer został przewieziony do szpitala i przeszedł operację. Podejrzany został również hospitalizowany lokalnie i przeszedł operację. Jeżeli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał.